Siemanko, z tej strony Perlax, witam was serdecznie w Lost Arku. Taki totalnie na luzie odcineczek. Chcę wam pokazać, co mi się udało zebrać przez ostatnie dni, a mam na myśli składniki. Wbiłem w końcu 600 i level, co pozwoliło mi pójść na Jorn i na Jorn wykonać szereg questów fabularnych, żeby móc na przykład Boss Rusha w końcu zrobić, Chaos Dungeon, czyli endgame'owe aktywności. Teraz na starcie przeszukam cały magazyn z wami i zobaczcie, ile mam tych śmieci. Mam tyle tych śmieci, wszystko kitrasiłem, żeby kiedyś właśnie wszystko wziąć, wszystko naraz otworzyć, to co potrzebuję i zalać tą ilością, żeby było ciekawie. I właśnie przez ostatnie 2 dni, 3 może, robiłem Jorn i robiłem przy okazji jeszcze dungeony, Chaos Dungeony dokładniej i chyba zdarzyło mi się nawet raida zrobić, ale to mało, bo nie miałem na tyle czasu. Ale wszystko chodzi o to, że chcę z wami ulepszyć mój ekwipunek tieru drugiego od +1. Zobaczymy, ile uda się, na ilość składników, jaką będę miał. <laughs> Jak się znacie na Lost Arku, sprawdźcie sobie, ile ja mam w ogóle tutaj tych rzeczy, ile kart. To też kiedyś zrobię opening kart, ale na razie na tym się tak nie znam bardzo dobrze, więc to niech sobie poleży. To niech leży, <laughs> nie ucieknie. A kiedyś naprawdę, jak będzie potrzeba, to się wszystko pootwiera i porobi. Patrzcie, ile tego jest w ogóle. <laughs> Właśnie, to jest jakoś takie fajne, nie? Zbieracie czegoś kilka dni. Coś, co możesz od razu użyć, ale zbierasz to, zbierasz, zbierasz, zbierasz i nagle, kurczę, wszystko naraz otwierasz i to jest taka ilość... Pff, no jest pogrom tej ilości, nie? Oj, aż się, ach, nie mogę się doczekać. Aha. Smacznej kawusi, wiadomo co, wiadomo dlaczego i co i tak dalej. Wiadomo, nie? Polecam bardzo serdecznie. Kawusia to jest naprawdę majstersztyk. Kto to wymyślił, to tak ode mnie ma. W tym odcinku dużo się nie dowiesz, ale tak z ciekawości, będzie bardzo krótki, więc z ciekawości zobaczysz, jak mi pójdzie, co ulepszę i tak dalej, i tak dalej. Wszystko potwieramy. To jest stare, to jest stare, to jest to nowe, to nowe. Po prostu wszystko potwieramy i sprawdzimy, czy uda nam się dobić kolejny poziom. To też otworzę, ale tego i tak nie użyjemy. No chyba, że będziemy mieli wysoki poziom. Tu, tu. Nie no, masakrycznie dużo tego mam. Będzie ciekawie, na pewno będzie ciekawie. Tu minąłem, ale dobra, tego nie ma, tego nie ma. Niebieskie. To nie wiem co... Fusion... Aha, te takie kamyczki, które mogę używać właśnie dzięki Jorn. Nieważne, to wezmę, to użyję, żeby nie graciło. I co? Tier drugi, tier drugi, tier drugi. Nie, <laughs> kurde.
Aż po prostu, aż mam ciary, nie? Że co z tego wyjdzie, tyle ulepszaczy. Dobra, ludzie. Otwieramy po kolei. Tu. Life, Lipstone tieru drugiego. Widzisz, mogę to na tier trzeci, ale po co? Mam tier drugi, to trzeba to użyć na tierze drugim, prawda? Patrzcie, wszystko. Mam aż 80 skrzynek, muszę wszystko potwierać. No, nie będę tego przyspieszał. Porozmawiamy sobie przy okazji, jak już jesteś w tym momencie, mam nadzieję, że dotarły do tego momentu, zostaw łapkę, suba, komentarz. Napisz w komentarzu, czy takie drobne odcineczki z Lost Arka, z aktywności endgame'owych się podobają. To może na przykład nagram jakiegoś rajda fajnego, sposklecam może jakiś solidny chaos dungeon czy coś. No daj mi po prostu informację w komentarzu. Nie ma komentarzy, nie ma kurczę nowości. No jak będziesz komentujesz, interesują ciebie moje przyszłe materiały, które może będą. Nie no, będą, żartuję. Zostań na dłużej, to na pewno coś fajnego sklecimy razem. Ale bez widzów to wiadomo, nic nie mogę zrobić. Musisz oglądać moje materiały, a po subskrypcji widzę najbardziej, więc suba zostaw. Subskrypcja musi być, co nie? Może od dzisiaj, jak już ten film wleci, czy od kolejnego dnia, właśnie nie wiem. Dla kumatych, jak ktoś ogląda moje wszystkie materiały, może spostrzec, że nagrywam materiał po materiale czasami, tak jak dzisiaj, mam koszuleczkę fajną na sobie. Zalecam wejść na mój kanał i obejrzeć mój odcineczek z Dark Soulsów, który już jest wrzucony na kanał. Fajny odcineczek, naprawdę bardzo fajny. Wiem, że Dark Souls są serią, która już powinna być parę lat temu nagrana, bo ta gra ma ze 3-4 lata ma. Ale i chodzi o to, że ja chciałem przejść przynajmniej jedną część Dark Soulsów i najlepiej tą pierwszą właśnie, żeby móc na spokojnie wejść w Elden Ringa. Elden Ring też jest fajną grą i też będę chciał nią ograć na 100%, więc zależało mi na tym, nie? Zostawię. Zobaczcie, ile tego jest. Na pewno będę potrzebował wszystkiego. Dobra, użyję to też. Przejdę naszego kochanego Dark Soulsa Remaster i będziemy lecieli dalej z Elden Ringiem. Zaraz chcę w międzyczasie, jak skończę Lola nagrywać, placementy, też na kanale zapraszam. Będę chciał właśnie wrzucać materiały z Dying Lighta 2, więc no jak lubisz Dying Lighta, to zapraszam, polecam. A to i to dostaję, okej. Muszę wybierać.
Dobra, kurde, tyle tego jest, że... Dobra, otworzymy od razu pieniążki, weźmiemy to tylko 100 silvera za taka. Nie przyda się w tym momencie. Patrzcie, ile tego jest, kurde, dramat jakiś. Patrzcie. Zobacz. Ile tego będzie. Ja wszystko użyję. Patrz, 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 na samej górze ekranu jak rośnie. Zobacz. 140 opakowań life shardów. Tego się nie da zużyć po prostu. Pa, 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 pa. <laughs> Jak mi skraszuje OBS-a, to... No trudno się mówi, tak? Dla widza wszystko zrobię. Kurde, lecisz, kochanienka. I tak tego nie mogę sprzedać, więc i tak wszystko muszę otworzyć. Będzie na alta w razie czego. Kurde, ale fajnie. Tyle tych itemów zbierałem. Bugowałem grę. Bugowałem grę. Dobra. Wow, ludzie, co my tutaj mamy? No kurde, no będzie ciekawie, będzie ciekawie. Zapraszam, nie przedłużam już bardziej. <laughs> Do naszego kowala zasuwamy. Na chwilę zrobię cięcie, przepraszam ciebie za to. Już jestem, patrzcie. Kurde, ale aż mam 999, aż tak tyle naliczyło, że nie mogę więcej mieć. Dobra. Kto nie ulepszał, ten niech obserwuje. Klikacie sobie na item w lewym rogu, dajecie upgrade tutaj po środku, ładujecie life shardy do maksa. Tutaj macie na dole koszt w silverach, tutaj was nie powinno interesować, bo silvera potąd leci, chyba że jesteś strasznie nieoszczędny. Na razie mamy 100% ulepszenia, więc na spokojnie nam to wszystko pójdzie. Jak będzie po prostu to się przedłużało, a będzie się przedłużało raczej, no to po prostu przewinę to i będziesz tak miał takim szybkim tempem, więc zobaczymy, co z tego będzie.
Ale no, ciekawe, jak daleko zajdę, ile tych ulepszaczy zużyję. Ale mam 484 Life Light Stone'y, więc no z tego coś musi ciekawego się wykraftować. Fajnie, fajnie. Na razie mam 100% ulepszania, więc lecę od góry do dołu, lecę od góry do dołu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może broń najpierw właśnie do maksa zrobię. Zrobię broń do maksa, wiecie co? Będzie po prostu, i tak najmniej składników mam na tą broń. Zrobię najpierw tą broń. Lecisz tutaj z tematem. Dawaj, dawaj, dawaj. 100% ulepszenie. Nie denerwuj mnie. Pyk. No dawaj, dawaj. Tak jest. Kitka. Ja ulepszam dalej, kurde. No ja to przewinę, będzie ciekawie się jak oglądałem, będę takim szybszym tempem przewijał. <laughs> Będzie ciekawie. Ale mam tych ulepszaczy, ja pierdzielę. Czerwony jest luj. Dobra, jestem. 300 na 9000. Okej, jest dobrze. Bardzo dobrze. Idziemy. U, tu już chyba, każde, o, oj, ja pierdzielę. Dobrze. Tak. 1%. Dobra, dobra. Ale to jest tyle procent, że jeszcze nie może się spalić. Dobra. Gdzie mam? 300, 400. Dobra. Gdzieś. Dobra, proszę, proszę. Ja! Już teraz sfajczyłeś? Pieprzyło cię? Niemożliwe. No, 10. Wiecie co? Zostawię na plus 10, zostawię na plus 10, bo będę potrzebował jeszcze na resztę itemków składniki. Bo mi nie starczy tylko tych, nie stone'ów, tylko tych wyższego tieru. Jak one się nazywają? Life Leap? Nie, też Life Leap stone'y. Okay. No, lecimy od góry, wiecie co? Będzie tak, polecimy od góry do dołu. Zobaczymy, jak to ulepszy. No, do dziesiątki. Zobaczymy, czy na lajcie to pójdzie, czy coś spali. Może nie spali, mam nadzieję. Tyle tych składników, kurde, farmiłem, tyle czasu. Ale to i Tak, jak wiem, jest miecz, jest strzelba na plus 10, kurde, ale mam mało składników, to jest dużo pali, ulepszaczy. Masakra jest. Dobrze, dobrze, nie pal tego, nie pal, nie pal. Będzie git. Dawaj, dawaj, będzie gituba, będzie gituba. Dawaj, dawaj. Dobrze. Robi wrażenie. Tak, palimy. Dawaj, dawaj. Nie ma czas na palenie tutaj. Czysto zostało? Tak, to jednak mało będzie. Mało ulepszaczy będzie. Kurde, pierdziele. Zabiera. Masz już. O, pierdziele to. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, mamy już itemek tutaj. Dobra. Czyli to mi akurat starczy na 4 itemki jeszcze do plus 10 i plus 10. Do plus 10. Tyle tego mam, że tego na fajcie starczyć. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie wiem. Ja się napiję po prostu. Trzeba się napić. Polecam wodę. Kowal robi wrażenie dzisiaj. Ale to jest tylko do plus 5, to nie ma szans palić. Ile to procent jest? I honing 100%. Lepszej. 296, okej. Do 100 mogę spalić. No około 100 pali na plus 10. A tu są te kamyczki. Co? Szmato! 10% na palenie miałaś! Niemożliwe! Unlock, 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 unlock. Patrz. No, niemożliwe, że spalisz, nie ma opcji. Co ty robisz? Jakim cudem to spaliczyłeś na takim procencie? Kurde, niemożliwe to jest. No, masz farta. Dobra, dobra. Teraz trzeba to. Dawaj, dawaj. Dobrze, to 100% tutaj nie może. Do plus 5 chyba 100% zawsze. Dobra, nie pal nawet. Jak to spali, widzowie. To tak nie może być. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Tak, kurde, lecisz. Dawaj, dawaj. Nie pal tego. Dobrze. Na plus 7 dopiero. Właśnie, właśnie. Jak spali, spali, jak nie spali. Dobra, dobrze. Trzeba tych kamyczków, kamyczki trzeba ogarnąć, bo kamyczki są to będzie... Będzie to wiele szybciej szło, jak będzie więcej składników właśnie. Kamyczków, ja pamiętam, mamy statystyki. Dobra, to leci takim tryb turbo przyspieszeniu, że... Kurde, przesuw się. Na plus 7. No to nie ma takiej źle, takiej tragedii, ale tych ulepszaczy miałem tyle, że myślałem, że to na lajcie starczy do dużych plusów, ale to nie da rady. Bo później po 6 bierze tych stone'ów i to jest, schodzi jak masło. To lepsze. Nie chciałem tego, nie chciałem tego, kurde. Nie chciałem. Dobra, poniosę trochę.
Aj, widzowie, widzowie. No i kurczę, ale mam gdzieś, miałem gdzieś skrzyneczkę z... To jest. Miałem gdzieś z tymi kamyczkami, nie wiedziałem, co to jest, tak, ale już. 4 kwiecień. Gdzie to jest? O, Haruni Hat jakiś. O, jest, okej. Dobra, widzu. Czapeczka! Pyk! Patrzcie, taka czapusia fajna. Czapusia! Odwróćcie. Miau! Dobra. Otwieramy.
Patrz. I Open Peacemaker. Dla widza, dla widza. Czytamy Peacemakera. 6 na 20. 7 na 20. 8 na 20. Cia, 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 cia. 9. I mamy 10. Mamy 10. I jest 11. I ostatnie moje słowo to jest 12. Dobra. Dobra. Mamy kryształki. Ulepszymy jeszcze to nieco. Tu już dużo zjada. Patrz, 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 patrz. Gear Honing! 960 level! Łokieto dla widza! Kurde ty, tu nie musiałem mieć całego plus 15, żeby coś z tego było. Tak jest! Robi wrażenie ulepszanie, tak, z Perlaxem, oczywiście, że tak. Dobra, tu jeszcze mogę ulepszyć zbroję na tym plusie. I zrobimy to. Pyk, pyk. Nie chcę tego... Okay. To, Gear Honing, ulepszamy na plusie. Jest plus 11! Dobra, dobra, jest widzu git. Tu mamy jeszcze. Co jest? Okej, to jest tier 3. Nie obchodzi mnie to. Lecimy dalej. Teraz znowu przyspieszamy i będzie coraz lepiej. Lecimy. Plus 8. Dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Tier będzie 3 zaraz. Tak. Dawaj, plus 10. Tak jest. Kurde, mamy to. Lecimy kolejny item na plus 10. Lecimy z tym. Jest git. Jest git. Jest gitówka. Dawaj. Ulepszamy to. Ulepszamy to, ulepszamy to. Jakąś muzykę tutaj wklepię fajną może. Akurat w tym miejscu. Byłoby fajnie. Jest plus 10. Lepsze to. Dobra, jest plus 8. Dobra. Dawaj, dawaj. Jest plus 9. Dobra. Klikaj to. Dawaj plus 10. Bez spalenia, bez! Ach, mamy to. Kurde, ale sztos, ale wchodzi. Ale wchodzi. Jak masełko. Dobrze. Kurde. Ale nie, poszło lepiej niż myślałem. Jest okej, jest okej, jest okej.
Dobrze, dobrze, dobrze. Nie ma lipstone'ów. Także widzu, widzisz, jak to było. Widzowie moi kochani, najserdeczniejsi widzowie. Wszystko już lepszymy, żeby mieć na zaś. No i dobra. Najważniejsze mamy zrobione. Największe plusy są ulepszone. Jak wygląda sytuacja w moim ekwipunku w takim bądź razie? Tutaj sobie ładnie staniemy. Dajmy sobie literkę P. Tysięczny 3 i level. Ludzie, w przeciągu 10-15 minut tego filmu mamy... Ile tam było? I level? 600? Nie, sorry, miałem 800 chyba 20 wbity już. Miałem 800, tak, bo ubrałem tier drugi, tak. To prawie 200 i leveli na plus w przeciągu chwili. No, robi wrażenie, tak? Robi wrażenie. Engravingi, Peacemaker mam na trójeczce, bo ja sobie go wrzucam dwa razy, więc Peacemaker jest na trójce. Gemy, ja dopiero je ogarniam, tak? Więc one na razie są na takim niskim poziomie, jeszcze te nie poukładane są, ale to wszystko będzie ogarnięte. Karty to samo. Także pochowam wszystko. To, co najważniejsze, jest porobione, to, co chciałem wam pokazać, ulepszyliśmy. Sami ocencie, w komentarzu napiszcie, czy miałem szczęście, czy nie miałem szczęścia. No, znając życie, no na tyle ulepszaczy, to ktoś pewnie mógł od razu to powbijać więcej, bo tam spali, ale nie, wbrew pozorom spaliło mi tylko ze 3-4 razy, więc lepiej chyba nie mogło wyjść tak naprawdę, więc widzowie, like, subskrypcja, komentarz. Jak się podoba wam taki luźny odcineczek z Lost Arka, z jakichś aktywności endgame'owych, pisz, suba zostaw, suba to jest rzecz najważniejsza. Bez suba to po co film oglądać bez suba? Jak już oglądasz tam te 5 minut, przynajmniej 10 tego odcinka czy coś, a potem wyłączasz, nie obchodzi mnie to. Zostaw suba, żebym widział, że coś ciebie w tym filmie zainteresowało, a jak coś się nie podoba, pisz w komentarzu, mów na przykład, napisz, że to mi się nie podoba, to mi się nie podoba, jak możesz to zmienić, to to zmień. Ja to może zmienię, tak? Więc bądźmy w naszej tutaj perlaksowej atmosferze, w grupie i bądźmy silni, tak? Bądźmy silni. Także powodzenia w Lost Arku, jeżeli grasz. Miłego dnia tobie życzę. I do następnego odcinka. Buja!